Witajcie! Na dzisiejszej lekcji poznacie zaimki wskazujące. Zobaczycie, czym się różnią oraz jak je używać w zdaniach. Zaimki wskazujące, jak sama nazwa mówi, wskazują jakieś przedmioty lub osoby, które się gdzieś znajdują. Czasami wskazują rzeczy i osoby, które są blisko. Wtedy używać będziemy zaimków this lub these. Innym razem będziemy wskazywać na rzeczy, które są daleko od nas. Wtedy używać będziemy zaimków that lub those. Zobaczcie użycie wszystkich zaimków wskazujących na przykładach. This is my cap. Zaimka this będziemy używać, wskazując na jeden przedmiot, który jest blisko nas. That is my shirt. Zaimka that będziemy używać, wskazując na jeden przedmiot, który jest daleko od nas. These are my shoes. Zaimka these będziemy używać, wskazując na więcej niż jeden przedmiot, które są blisko nas. Those are my socks. Zaimka those będziemy używać, wskazując na więcej niż jeden przedmiot, które są daleko od nas. Zaimki wskazujące możemy też używać w pytaniach. Jak będziemy pytać o przedmioty blisko nas, to zadamy pytanie What is this? Lub What are these? A jak będziemy pytać o przedmioty, które są daleko od nas, to zadamy pytania What is that? Lub What are those? Zobaczmy to na przykładach. Podobnie jak w zdaniach oznajmujących, wybór właściwego zaimka wskazującego będzie zależał od tego, czy dana rzecz jest w liczbie pojedynczej, czy w mnogiej, oraz od tego, czy jest blisko nas, czy daleko od nas.
What is this? It's a T V. Telewizor jest jeden i jest blisko dziewczynki. What is that? It's a window. Okno jest jedno i jest daleko od dziewczynki. What are these? They are books. Książek jest kilka i są blisko dziewczynki. What are those? They are trainers. Trampki są daleko od dziewczynki i są w liczbie mnogiej. Thank you. You're welcome. Na tym kończymy tę lekcję. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Do zobaczenia. See you later and good luck.